Przygotowując wystawy czasowe, które w końcu bardzo krótko są prezentowane tu w salach Muzeum Regionalnego w Szczecinku, chcemy pokazać, że w bardzo różny sposób i bardzo różnymi rzeczami się zajmujemy. Dlatego ta wystawa rzeczywiście jest daleka od tego, co było do tej pory w tym miejscu, czyli o tej wystawie o życiu, kulturze i sztuce Dogonów. Tym razem jesteśmy bardzo blisko nas. W końcu Muzeum Regionalne powinno zajmować się regionem i ta wystawa to właściwie pierwsza odsłona większego cyklu, jeżeli uda nam się to kontynuować, bo nie byliśmy w stanie pokazać naraz wszystkich interesujących obiektów. I uwaga, też nie jest tak, że to jest katalog wszystkich możliwych obiektów sakralnych ziemi szczecineckiej, bo wyraźnie sam tytuł sugeruje, że jesteśmy poza głównymi arteriami komunikacyjnymi. Czyli na przykład nie zobaczymy tu kościoła z Gwdy Wielkiej, czy nie zobaczymy kościołów z Jelenina, z Jelenia, bo tymi trasami jednak jeździmy i te kościoły lepiej czy gorzej znamy. Chcieliśmy pojechać głębiej. Często, uwaga, drogami gminnymi, drogami, które mają tak zwaną mijankę, drogami przez las. Te nawierzchnie też są różne, ale dałem radę, bo ja jeździłem właściwie od jednej do drugiej miejscowości i tym razem pokażemy północną część ziemi szczecineckiej. Przy czym jest jedno odstępstwo, pokażę też w tej wystawie naszym zwiedzającym jeden kościół, który formalnie, historycznie nie należy do ziemi szczecineckiej, ale jest bardzo blisko, jest obiektem wyjątkowym, dlatego głupio by było ominąć ten obiekt, który jest przede wszystkim mało znany. I to jest też domena tej wystawy. Tu zobaczą Państwo kościoły, często których Państwo nie mieli okazji zobaczyć. Często one są znane tylko lokalnej społeczności, ewentualnie rodzinie lokalnej społeczności, a ktoś inny, kto nigdy nie był w danej miejscowości, nie miał okazji wejść do kościoła. Jeszcze jedna rzecz, o której zapewne będę mówił przy okazji otwarcia. Nie udałaby się ta wystawa, gdyby nie właśnie te społeczności lokalne, bo jest taki niepisany kod, że tak naprawdę za obiekty w dużej mierze, jeżeli nie w głównej mierze, odpowiadają ludzie, którzy mieszkają blisko tego kościoła. I dzięki temu, że udało mi się wejść do tych obiektów, dzięki temu, że mogłem je zwiedzać nie tylko jako bryłę architektoniczną, ale również jako wyposażenie, bo to jest absolutnie istotne, mogę się z Państwem i my, muzealnicy, możemy się z Państwem podzielić tymi wrażeniami. A zdjęcia są na bieżąco, to znaczy to też było ważne, że to nie są zdjęcia robione 3-4 lata temu, tylko to był projekt, który zaczęliśmy latem tego roku, czyli te zdjęcia są naprawdę, to wygląda dokładnie tak, jak pokazujemy, to znaczy w tej chwili taki jest stan poszczególnych obiektów sakralnych. Widzimy się w najbliższy czwartek, 28 września, tradycyjnie o godzinie 17.